Cześć kochani, z tej strony Alicja. Witajcie na moim kanale o nauce języka niemieckiego. W dzisiejszym odcinku fiszki ubrania. Jeżeli nie znacie jeszcze tych słówek, a może chcecie sobie je powtórzyć, to zapraszam Was do oglądania. Ubrania. Zaczynamy. Das Hemd. Koszula. Die Jacke. Kurtka. Der Rock. Spódnica. I teraz Wy powtórzcie. Der Rock. Spódnica. Uwaga, spódnica jest rodzaju męskiego der, tak? Po polsku to ona spódnica, a po niemiecku der, czyli on spódnica. Czasami niemiecki jest nielogiczny. I tutaj taki przykład, no ale trzeba po prostu się uczyć rodzajników na pamięć. Die Hose. Spodnie. Jeżeli macie ochotę na inne fiszki, na inne słówka, jeśli chodzi o naukę niemieckiego, to zapraszam Was do innych moich odcinków. Nagrałam dużo fiszek dla Was, na przykład jedzenie, zawody i tak dalej. Zapraszam Was do nauki. Die Bluse. Bluzka. Prawda, że brzmi podobnie jak po polsku? Die Bluse, bluzka. Die Schuhe. Buty. A jeden but to będzie der Schuh. Der Schuh. But. Teraz Wy powtórzcie. Der Schuh. Die Schuhe. Das Kleid. Co to może być das Kleid? Sukienka. Der Handschuh. Rękawiczka. A jak będą rękawiczki w liczbie mnogiej? Ciekawe, czy wiecie? Die Handschuhe. Pamiętacie, mówiłam Wam, że Schuhe to buty, czyli buty na ręce, bo Hand to dłoń, to rękawiczki. I powtórzmy. Der Handschuh, die Handschuhe. Rękawiczka, rękawiczki. Nie macie jeszcze dosyć? To jedziemy dalej. Kolejne słówka. Der Schal. Szal.
Czekam na Was. Der Schal. Szal. Pytacie się mnie, jakie mam metody do nauki rodzajników. Ja uczę się ich akurat na pamięć, tak? Ale na przykład znam takie metody, że niektórzy sobie wypisują dane słówka i rodzajniki der, die, das, tak? Wypisują różnymi kolorami, czyli na przykład wszystkie słówka, które są rodzaju męskiego der, piszą na przykład sobie na zielono. Te, które są die, piszą na czerwono. Te, które są das, na przykład, nie wiem, na niebiesko, tak? Żeby sobie to jakoś, jakoś rozróżnić. To pewnie osoby, które są wzrokowcami. Myślę, że to im pomoże. Także yy, może coś takiego Wam tutaj pomoże w nauce rodzajników. Ja akurat jestem z tych, którzy uczą się na pamięć i po prostu gdzieś pamiętam. No, gdzieś od zawsze te słówka niemieckie jakoś tak fajnie mi wpadały i, i zapamiętywałam je sobie, dlatego nie, nie musiałam kombinować, tak? Ale być może to jakby będzie dla Was fajna, fajna wskazówka. I co jeszcze? No możecie sobie, słuchajcie, puszczać cały czas te, te słówka z rodzajnikami i myślę, że w końcu gdzieś tam wpadnie do głowy, tak? Że w końcu to zapamiętacie. Nauka słówek to ciągłe, ciągłe powtarzanie, tak? Bo ze słówkami jest tak, że wpadają i wypadają. Dlatego jak będziemy sobie je ciągle powtarzać, przypominać, no to w końcu zapamiętamy. Die Sandale. Sandały. No i zobaczcie, to słówko też brzmi prawie tak samo jak po polsku, tak? Sandały po polsku, a po niemiecku sandale. Dlatego szukajcie tych pozytywnych rzeczy w nauce języków obcych. Zobaczcie, ile mamy podobnych słówek w niemieckim i w polskim. Der Gürtel. Pasek. Jeżeli jesteście tu nowi, to zapraszam Was do subskrybowania tego kanału. Wtedy będziecie na bieżąco z wszystkimi odcinkami i z wszystkim, co tutaj dla Was publikuję. Tutaj jest gdzieś przycisk subskrybuj ten kanał, musicie na to kliknąć i jesteście na bieżąco. Die Krawatte. Krawat. Der Pullover. Sweter. Die Unterhose. Majtki. I to też sobie można fajnie wytłumaczyć, bo unter to jest coś pod, tak? A Hose to spodnie. Pod spodniami nosimy co? Majtki. Der Mantel.
Płaszcz. Die Jeans. Dżinsy. Kolejne słówko takie same prawie jak po polsku. Die Mütze. Czapka. Jeżeli macie ochotę na naukę więcej fiszek z języka niemieckiego, więcej niż tutaj na kanale, to zapraszam Was do zakupu mojego kursu rozszerzonego czy podstawowego do nauki języka niemieckiego. Tutaj wrzucam Wam linka do, do zakupu tych kursów oraz filmik, jak to wszystko wygląda od środka. Die Socke. Skarpetka. A jak będą skarpetki? Die Socken. Czyli dodajemy literkę N. Die Socken. Skarpetki. I bardzo często, jeżeli wyraz kończy się na E, to dodajemy literkę N i mamy liczbę mnogą. Oczywiście też trzeba zmienić rodzajnik, tak, na die. Die Socke, die Socken. Skarpetka, skarpetki. Der Anzug. Garnitur. Der Hut. Kapelusz. Der Sakko. Marynarka. I teraz wy powtórzcie. Der Sakko, marynarka. Przykłady. Der Hut ist schön. Kapelusz jest piękny. Der Hut ist schön. Kapelusz jest piękny. Der Anzug ist sehr elegant. Garnitur jest bardzo elegancki. I jeszcze raz powtórzmy. Der Anzug ist sehr elegant. Garnitur jest bardzo elegancki. Jest, udało się. Przebrnęliśmy przez wszystkie słówka z tematyki ubrania. Dziękuję za dzisiaj i zapraszam Was do oglądania moich kolejnych odcinków oraz tych poprzednich, które dla Was nagrałam. Może znajdziecie tam coś ciekawego dla siebie. Tak jak mówiłam, jeśli jesteście tu nowi, to zapraszam Was do subskrypcji tego kanału. Dzięki za wszystkie komentarze, za wszystkie wiadomości od Was. Jak zawsze pozytywnie mnie to nakręca. Bardzo Wam dziękuję. A tymczasem życzę Wam owocnej nauki i widzimy się w kolejnych odcinkach.